No już.
Robię tylko na trzy, słyszysz?
Cicho.
Za późno.
Skończyłeś? To akceptuj to.
No.
I czekaj na to. O, se kliknę to. Jeszcze tu. Wszystkie programy. I kurwa, czekaj. O, akcesoria mam.
No to Rogerek sobie pójdzie do domu, a ja się przejdę do pewnej klasy.
Kurwa, i ekranową tą trzeba, nie? I chyba tu.
Ty, samo się
Nie, a Painta możemy i narysujemy kutasa. Wstecz.
Ej, to nie jest głupi pomysł. Czekaj, bo się zmieniło.
To czekaj, ułatwienie dostępu i tutaj UOGs napiszę. Gdzie to? Dobra, chuj. O, jest tu, ekranowa.
Zatrzymaj mu. Robię tylko na dwie podstawowe komendy, dwie podstawowe.
Gdzie jest kropka? Kropka. No kurwa, samułem ma.
Laguje coś.
O, jest. Nie to. Backspace.
Kliknął na zero, o, się pokazało.
Dobra, wyłączamy klawiaturę. Teraz sobie Painta zagram.
Czekaj, bo ja taki kąt mam, że nic nie widzę.
Pędzla se wybiorę żółtego, kurwa. Nie, to pomarańczowy jest.
Ale lagi.
O. O kurwa, jakiś ma ten. O, widziałeś?
Lagi, to za duże lagi.
Ej, cofnę to, kurwa. O!
Czekaj, bo ja nie widzę myszki, tu jest za jasny ekran. No dawaj się. Gdzie to jest?
Dobra, Mali, teraz ty robisz.
Dobra. Czekaj, to też ekranową trzeba... Czekaj, włącz mi ekranową, bo muszę to zapisać, kurwa.
7?
K.
Co tam kliknąłeś?
Nie. K, O, N, O. To. Ale spacja miała być, czekaj. Nie, kurwa. O.
Mali, teraz ty robisz. Ja skończyłem, słyszysz?
To.
Czekaj.
S. A jest spacja, czekaj.
O, patrz, dobra. Zaraz będzie ten.
Co ty robisz?
S. O, K, A. Działa. XD.
Bolo, porno sekretarz.
Znowu lagi, normalnie ten komp nie ogarnia.
Oj, caps lock mi się wkliknął. O, poszło. Paint.
Zostało ci dostosowanie systemu do własnych potrzeb. Dobra, spierdalaj sobie.
To jest ciężkie, stary, do ogarnięcia.
H. H. U. I. Czekaj, teraz se przesunę, czekaj. Nie, no nie.
Co ja mam ci tu przesunąć? Full screen.
No dawaj, o. To chyba działa, nie? O, działa. No. Chuj. Taki o. O kurwa, <laughs> o.
Był. Ja to był na polskim.
Strzałeczka.
Czekaj, bo nie wiem, kurwa. Dysk.
Kurwa, czekaj, bo klikłem. No my się bawimy w tableta. Dobra, czekaj, tutaj muszę rotację przewrócić.
My się bawimy w tablet.
Nie.
Gdzie? <laughs>
Ja chyba tą matrycę jak zobaczę odciski, Krystian.
Oh.
To ty będziesz miał odcisk.
Dobry tablecik.